Ludżajn al-Hazlul, arabska działaczka praw kobiet, jedna z najważniejszych kobiet Bliskiego Wschodu i najbardziej wpływowych. Al-Hazlul jest znana zarówno z walki o prawo kobiet do prowadzenia pojazdów w Arabii Saudyjskiej, jak i przeciwstawianiu się saudyjskiemu systemowi opieki, który właściwie jest po prostu systemem dominacji mężczyzn nad kobietami. pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku została aresztowana i zatrzymana na siedemdziesiąt trzy dni po próbie przekroczenia granicy jej samochodem z Zjednoczonych Emiratów Arabskich do Arabii Saudyjskiej pod zarzutem złamania zakazu prowadzenia pojazdów przez kobiety w królestwie. Miała prawo jazdy wydane w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, ale saudyjska policja mimo to ją aresztowała. Al-Hazlul próbowała kandydować w saudyjskich wyborach lokalnych w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, ale została oczywiście wykluczona z wyborów przez rząd. We wrześniu dwa tysiące szesnastego roku wraz z czternastoma tysiącami innych obywateli podpisała petycję do króla Salmana z prośbą o zniesienie męskiego systemu opieki, który w rzeczywistości jest męskim systemem kontroli nad kobietami. czwartego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku została aresztowana i zatrzymana na międzynarodowym lotnisku King Fahd w Dammam. Powód aresztowania nie został oficjalnie ujawniony, chociaż Amnesty International uważała, że było to spowodowane jej aktywizmem na rzecz praw człowieka, a Al-Hazlul nie miała dostępu do prawnika ani żadnego kontaktu z rodziną. Ludżajn al-Hazlul została porwana ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich w marcu dwa tysiące osiemnastego roku i deportowana do Arabii Saudyjskiej, gdzie została aresztowana na kilka dni, a następnie objęta zakazem podróżowania. Zatrzymano ją ponownie piętnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku za zaangażowanie w kampanię na rzecz praw kobiet w Arabii Saudyjskiej. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku kobietom przyznano prawo do prowadzenia pojazdów w Arabii Saudyjskiej, podczas gdy Al-Hazlul przebywała w areszcie. Według Amnesty International Al-Hazlul i kilka innych kobiet zatrzymanych za działania na rzecz praw kobiet było torturowanych. Techniki tortur, które obejmowały bicie, porażanie prądem czy znęcanie się fizyczne i psychiczne, były używane w miejscu zwanym hotelem. Według siostry Ludżajn, Ali, mieszkającej w Brukseli, techniki tortur stosowane specjalnie przeciwko Ludżajn obejmowały również podtapianie, a tortury miały miejsce między majem a sierpniem dwa tysiące osiemnastego roku. Rodzice Al-Hazlul stwierdzili, że uda Ludżajn były zczerniałe od siniaków, a sama Ludżajn podczas wizyty rodziców w więzieniu trzęsła się w niekontrolowany sposób, nie mogąc normalnie siedzieć. Według Ali, Saud al-Katani, dowódca dworu królewskiego, odwiedzał Ludżajn podczas tortur, śmiejąc się z niej, grożąc, że ją zgwałci i zabije oraz wyrzuci jej ciało do kanalizacji.
Alia al-Hazlul stwierdziła, że spodziewała się, iż zgodnie ze saudyjskimi normami w odniesieniu do kobiet jej siostra nie będzie torturowana. Tak się jednak nie stało. Według jej brata Walida al-Hazlul, mieszkającego w Kanadzie, Ludżajn była przetrzymywana w więzieniu Al-Hair, w którym znajdują się specjalne sale tortur. pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku prokuratura Arabii Saudyjskiej ogłosiła, że wstępne śledztwo zostało zakończone i będą przygotowywać się do sądzenia działaczki za podważanie bezpieczeństwa państwa. trzynastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczął się proces, choć zarzuty nie zostały sprecyzowane, a reporterom i dyplomatom zabroniono udziału w nim. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku rozprawa w jej sprawie została przełożona bez podania przyczyny. W maju dwa tysiące dwudziestego roku jej proces został odroczony na czas nieokreślony z powodu pandemii koronawirusa, co wzbudziło obawy o jej zdrowie w saudyjskim więzieniu. jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku jej druga siostra Lina al-Hazlul, nominowana do pokojowej Nagrody Nobla, wyraziła obawę o możliwość ponownego torturowania aktywistki w saudyjskim więzieniu, ponieważ nie słyszała o niej od ponad sześćdziesięciu dni. Ludżajn al-Hazlul była przetrzymywana w areszcie odosobnionym przez trzy miesiące. Kiedy dowiedziała się, że innym zatrzymanym pozwolono dzwonić do rodziny, rozpoczęła sześciodniowy strajk głodowy. Pozwolono jej wtedy spotkać się z rodzicami. piętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku około trzydzieści krajów wezwało Arabię Saudyjską do uwolnienia działaczki wraz z czterema innymi zatrzymanymi kobietami, które prowadziły kampanię na rzecz kobiet do kierowania pojazdami. ósmego października dwa tysiące dwudziestego roku Parlament Europejski wezwał Arabię Saudyjską do uwolnienia wszystkich działaczy na rzecz praw człowieka, w szczególności działaczy na rzecz ruchu kobiet. Pod koniec października dwa tysiące dwudziestego roku Ludżajn al-Hazlul rozpoczęła strajk głodowy. dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku ambasador Arabii Saudyjskiej w Wielkiej Brytanii powiedział, że Arabia Saudyjska rozważa uwolnienie działaczki na rzecz praw kobiet przed szczytem G dwadzieścia, którego Arabia Saudyjska była gospodarzem. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku siedmiu europejskich wysłanników wydało wspólne oświadczenie potępiające dalsze przetrzymywanie pięciu działaczy na rzecz praw kobiet, w tym Al-Hazlul, której sprawa została skierowana do specjalnego sądu do spraw przestępstw związanych z terroryzmem. Wysłannicy domagali się uwolnienia kobiety, która przebywała w więzieniu od maja dwa tysiące osiemnastego roku. dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Al-Hazlul została skazana na pięć lat i osiem miesięcy więzienia. dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku siostra Al-Hazlul ogłosiła na Twitterze, że ta została zwolniona z więzienia. dziesiątego marca siostra Al-Hazlul powiedziała, że sąd w Rijadzie podtrzymał wyrok. Podlega wielu ograniczeniom, w tym pięcioletniemu zakazowi podróżowania.
Al-Hazlul zajęła trzecie miejsce na liście stu najpotężniejszych Arabek dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Al-Hazlul została uznana za jedną ze stu najbardziej wpływowych osób na świecie według magazynu Time. Była nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku została ogłoszona laureatką Nagrody Praw Człowieka imienia Václava Havla. Tak to wygląda w Arabii Saudyjskiej i zauważcie, że nie jest to jakiś Jemen albo Somalia, gdzie tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje i ciężko nawiązać z nimi kontakt. Jest to Arabia Saudyjska, która regularnie współpracuje ze światem zachodnim. Jest to Arabia Saudyjska, gdzie regularnie odbywają się różne wydarzenia sportowe, gale bokserskie, wielkie firmy europejskie działają tam prężnie. A tak naprawdę panuje tam przyzwolenie na to wszystko. Zobaczcie choćby jak jest, nie wiem, miesiąc dumy homoseksualistów i wszystkie te firmy E A, czy na przykład Ubisoft zmieniają swoje loga na tęczowe na wszystkich profilach, a na profilach arabskojęzycznych to się nie dzieje, bo tam nie można i jakby jest to otwarcie zaakceptowane. I niby pojawiają się jakieś mm, upomnienia w stosunku do Arabii Saudyjskiej, czy na przykład Chin, by uwolnić więźniów politycznych, ale w rzeczywistości są to tylko upomnienia i pieniądze są ważniejsze niż prawa człowieka. Taka prawda. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy słyszeliście o Al-Hazlul i co myślicie o tej sytuacji. Dajcie również znać, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.